Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio ktoś mnie zapytał w komentarzu, jak komuś zwrócić uwagę, rozwiązał ci się but. No i tak pomyślałem sobie, że zrobimy z tego wyzwanie, a dzisiaj analiza. Uwaga, jak to zwykle bywa, znowu jest różnica między brytyjskim a amerykańskim. Prawdopodobnie inaczej to powie Brytyjczyk, a inaczej Amerykanin. Samo to, że sznurówki są inaczej, tak? Po brytyjsku shoelaces, a po amerykańsku shoestrings. Ale oprócz tego jest inna jeszcze różnica. Amerykanie powiedzą tak jak my, przynajmniej mi się tak wydaje, bo mimo że jest kwestia sznurówki, to jednak chyba powiemy o bucie. Przynajmniej ja bym tak powiedział, but ci się rozwiązał, a nie sznurówka ci się rozwiązała. I tu jest właśnie różnica kolejna, bo Brytyjczycy będą mówić o sznurówkach. Sznurówka ci się rozwiązała, a Amerykanie będą mówić o, yy, o bucie, że but ci się rozwiązał. No i do tego wszystkiego inny czasownik. Brytyjczycy bardzo lubią do up. Natomiast po amerykańsku to nie działa. Amerykanie mówią dosłownie wiązać, czyli tie. Więc od Brytyjczyka usłyszymy your shoelace is undone. Ponieważ mamy czasownik wiązać do up, zresztą nie tylko wiązać, bo to jest kwestia też guzików, rzep i tak dalej, czyli coś jakby zapiąć. I od tego yy, przeczeniem jest undo. Ok? Do up, undo. Zauważcie też, że my użyjemy w ogóle czasu przeszłego. But ci się rozwiązał w przeszłości, a oni tak nie powiedzą. Oni powiedzą, że teraz twój but jest rozwiązany. Ny, na, ne, ty, ta, te, czyli imiesłów bierny. Przypominam, że imiesłów bierny to jest trzecia forma lub końcówka ed. Skoro mamy do up i undo, no to formy są takie jak odrobić, czyli do, did, done. Czyli rozwiązany to będzie undone. Czyli jeszcze raz Brytyjczyk powie your shoelace is undone. Czyli dosłownie twoja sznurówka jest rozwiązana. A Amerykanie powiedzą tak jak my, czyli od buta. Z tym, że oni nie używają do up, tylko po prostu ani undo, tylko po prostu tie. No i rozwiązany też będzie ny, na, ne, ty, ta, te, ale tie jest regularny, czyli tied, no ale ma być zaprzeczenie rozwiązany, czyli też poprzez un, untied. Czyli Amerykanin powie your shoe is untied. Raczej nie będzie mówił o sznurówkach, chociaż mógłby, tylko tak jak powiedziałem, po amerykańsku jest to shoestring. Czyli ewentualnie your shoestring is uh, untied. Chociaż zdarzy się oczywiście też Amerykanin, który powie tym sposobem jakby brytyjskim, czyli undone.
No i w naszym challenge'u było jeszcze jedno zdanie. Jego syn ma siedem lat, ale wciąż nie umie wiązać butów. I znowu chyba powiemy butów, a nie sznurówek. Czyli his son is seven and he still, wciąż still, i albo nie potrafi, czyli can't, albo doesn't know how to, nie wie jak. No i po brytyjsku macie dwie wersje: tie, wiązać, albo znowu do up. No i znowu po brytyjsku to będą sznurówki, a nie buty, czyli shoelaces. Doesn't know how to tie his shoelaces. Yy, Natomiast po amerykańsku będziemy wiązać buty tak jak po polsku, no i tylko wersja z tie, czyli his son is seven and he still can't tie his shoes. Dzięki, trzymajcie się.